Zadanie 11. Na rysunku w kartezjańskim układzie współrzędnych XY przedstawiono dwie proste równoległe, które są interpretacją geometryczną jednego z poniższych układów równań od A do D. Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Układem równań, którego interpretację geometryczną przedstawiono na rysunku jest. Ok, mamy jakieś cztery układy równań. W każdym z tych układów równań mamy równania kierunkowe prostych. Wyznaczony y, potem mamy wyrażenie z x i liczbę. No i to dla nas jakiś będzie punkt zaczepienia. Przede wszystkim najpierw skupmy się na słowie, które tutaj wystąpiło. Proste są równoległe. Warunek równoległości prostych o równaniu kierunkowych był taki, żeby ich współczynniki kierunkowe właśnie były sobie równe. Poszukajmy tych współczynników kierunkowych w każdym układzie równań, no i zobaczymy, gdzie są równe. Tam, gdzie będą, to może być poprawna odpowiedź, tam, gdzie nie będą, to na pewno jesteśmy w stanie odrzucić. Ok, jak popatrzymy na układ z podpunktu A, tutaj mamy współczynnik kierunkowy minus 3 drugie, bo to stoi przy x i tutaj również, no to ta odpowiedź może być właściwa. Nie wiemy, ale może być. Z kolei jak popatrzymy na układ równań B, tutaj współczynnikiem kierunkowym jest plus 3 drugie, tutaj minus 2 trzecie. Współczynniki kierunkowe są różne, czyli proste nie mogły być równoległe. Czyli na pewno wiemy, że ta odpowiedź jest błędna. Nie daje nam to poprawnej odpowiedzi, ale chociaż eliminujemy błędne. Więc nawet jakbyśmy mieli strzelać w przyszłości, no to mamy nagrodę, że wyeliminowaliśmy tę błędną, więc strzelamy z mniejszej liczby potencjalnych odpowiedzi. No i teraz C, 3 drugie x, 3 drugie x, współczynnik kierunkowy się zgodził, to może być poprawna odpowiedź. I podpunkt D, współczynniki kierunkowe są różne, bo przy x stoją różne liczby, odpada. Czyli tylko poprzez wykorzystanie słowa, które tutaj wystąpiło w tym zadaniu, są równoległe, wyeliminowaliśmy dwie błędne. Jedna z tych dwóch pozostałych jest poprawna. Jak teraz ją ustalić? No możemy również się uczepić tego współczynnika kierunkowego, ale tym razem jego interpretacji geometrycznej. Czyli to znak tego współczynnika kierunkowego, czy ta liczba jest dodatnia, czy ujemna, mówi nam o funkcji liniowej. No, teoria mówi tyle, że jeżeli mamy funkcję liniową w postaci ax plus b, no to jeżeli a jest dodatnie, to funkcja liniowa jest rosnąca. Jeżeli a jest ujemne, czyli współczynnik kierunkowy jest liczbą ujemną, no to mamy funkcję liniową malejącą, a jeżeli a równa się 0, to mamy do czynienia z funkcją liniową stałą. My na rysunku mamy proste równoległe, ale dodatkowo widzimy, że są to proste funkcje liniowe, które maleją. Czyli musi być tak, że współczynniki kierunkowe tych prostych są liczbami ujemnymi. Jak popatrzymy na pierwszy układ równań, no to rzeczywiście te współczynniki kierunkowe nie dość, że są równe, to jeszcze są ujemne, czyli to może być poprawna. A tutaj mamy oba współczynniki kierunkowe równe, ale dodatnie. Czyli tutaj przedstawiają funkcje liniowe, które są rosnące, a takich na rysunku nie widzę. Czyli ostatecznie, mimo że przy takiej pierwszej weryfikacji to odpowiedź była możliwie poprawna, no tutaj jest błędna. Ok. Dobrze. Czyli poprawną odpowiedzią tutaj jest odpowiedź A.